Witam, Kacper Borys, inicjatywa SUSSEN.
Kłaniam się.
Mam pytanie do pana, czy pan popiera zniesienie przymusu szkolnego i dlaczego i jak to jest dla pana w chwili obecnej istotne?
Proszę pana, ja popieram odpaństwowienie systemu edukacji. To jest główny problem. Od czasów niesławnej pamięci Komisji Edukacji Narodowej, tak jest, niesławnej pamięci, choć pokolenia inteligentów są wychowywane w takim fałszywym paradygmacie, w myśl którego Komisja Edukacji Narodowej to jest perła w koronie. Perła w koronie. Jeszcze sporo tam jest takich załganych legend, a więc od tego czasu edukacja jest narzędziem propagandy w służbie zniewolenia, którego niestety realizatorami są kolejne na terytorium niegdysiejszej Rzeczypospolitej władające reżimy. I niestety rządy Polski niepodległej nie były tworzone przez ludzi, którzy by tę historię przerobili, przetrawili, te lekcje odrobili. No i dlatego te rządy, co jest tragicznym paradoksem, kontynuują tę praktykę. Państwowy system edukacji to jest maszynka do mielenia serc i umysłów i na dodatek jeszcze właśnie prowadzona jest ta operacja pod, powtórzę, fałszywą biało-czerwoną chorągiewką. I to mnie bardzo boli, i to mnie bardzo smuci. Przede wszystkim odpaństwowość.
Ale popiera pan zniesienie przymusu, czy nie?
Proszę pana, jak się skupię na tej kwestii, no to wyjdę na obsesjonata, który właśnie nie ma większych zmartwień w tej chwili, więc ja od razu zastrzegam, że mam większe zmartwienia i że jest pewna hierarchia zagrożeń, wobec których stoimy, ale finalnie obyśmy tylko takie problemy mieli. Tak, jestem zwolennikiem zniesienia przymusu, jeżeli różne inne okoliczności zajdą. Więc tak to jest z takimi pytaniami, że jak zapytamy o coś punktowo i udzielimy tylko skonkretyzowanej odpowiedzi na to pytanie, to ona może być albo myląca, a w każdym razie niezadowalająca. Zatem ogólna odpowiedź jest taka, że nie da się rozwiązać problemów państwa i narodu polskiego poprzez leczenie wyłącznie punktowe, Specustawowe i tylko objawowe. Trzeba schodzić do rdzenia, do korzenia i nie da się tego robić, nie wnikając w historię.
Dziękuję.